Witam, Wiking z tej strony. Ponownie znajdujemy się na strzelnicy Pawłów, obiekcie, w którym strzelamy już od jakiegoś czasu. Dzisiaj pokrótce chcielibyśmy omówić zasady bezpieczeństwa panujące na strzelnicy, tak aby każda wizyta u nas odbywała się w zgodzie z zasadami bezpieczeństwa. Przede wszystkim obowiązuje nas kilka podstawowych zasad. Najważniejsza z nich to każdy egzemplarz broni traktujemy tak, jakby był załadowany. Podejmuję sobie magazynek, podłączam i zrzucam zamek. W tym momencie broń jest załadowana i przeładowana. Palec ląduje na spuście dopiero w momencie, kiedy chcemy oddać strzał. Ułożymy sobie chwyt na broni i palec oczywiście daleko poza językiem spustowym, ok? Lufą nie omiatamy czegoś, co potencjalnie nie chcielibyśmy trafić. Innymi słowy, za każdym razem dotykając tą broń, traktujemy ją tak, jak ona by była rzeczywiście załadowana. Kolejna rzecz to praca na języku spustowym. Innymi słowy, palec na spuście ląduje dopiero w momencie, kiedy intencjonalnie chcemy oddać strzał. Jest kropeczka w środku?
Tak.
Teraz bardzo powoli kładziemy język, palec na język spustowy i jeszcze nie ściągamy. Palec na spust, powoli. Jeżeli chodzi o zasady bezpieczeństwa, można byłoby wyróżnić jeszcze ich kilka, niemniej jednak te najważniejsze mniej więcej zostały zawarte w pierwszych trzech podpunktach. Nasza strzelnica daje nam możliwość strzelania w trzech kierunkach. Dzięki wysokim wałom, które zostały usypane, daje to duże, duże pole do manewru, jeżeli chodzi o strzelców dynamicznych, ale także jeżeli chcemy rozstawić cele nieco szerzej niż w tradycyjny sposób. Dodatkowo na wprost dysponujemy bardzo wysokim kulochwytem, który zapewnia nam bezpieczeństwo, nawet jeżeli ten kąt lufy jest dość wysoko ustawiony. Generalnie współczesne strzelectwo wiąże się z tym, że tak naprawdę każdy jest w stanie znaleźć jakąś dyscyplinę czy jakąś konkurencję strzelecką dla siebie. Niemalże od dorosłych osób aż po dzieci. Z tego względu, że dysponujemy różnymi kalibrami bronią, nie każda jest tak głośna i nie każda dysponuje tak dużym odrzutem, więc tak naprawdę nawet dziecko, czy powiedzmy osoba jeszcze może nie w pełnoletnia, a osoba nastoletnia, jest w stanie znaleźć kaliber broni dostosowany do swojej fizjonomii. Dlatego jeżeli mamy na przykład młodszą osobę, która chciałaby swoją przygodę ze strzelectwem zacząć, mamy na przykład karabinki czy pistolety bocznego zapłonu. Jeżeli mówimy już na przykład o osobach starszych, a jeszcze nie będących zdecydowanych na to, żeby określić swoją tożsamość strzelecką, że się tak wyrazimy, to mamy jeszcze broń, która nie będzie dysponowała tak dużym odrzutem i podrzutem. Wszelkie maści tutaj urządzenia wylotowe, takie jak kompensatory, tłumiki i tak dalej, pomagają nam wytłumić dźwięk tej broni oraz skompensować jej podrzut i odrzut.